Często klienci pytają nas, ile czasu trwa wyhodowanie i wyselekcjonowanie odmiany rzodkiewki, zanim trafi na rynek. W pierwszym etapie hodowcy starają się odpowiedzieć na potrzeby producentów i klientów i tworzą materiał, by zapewniał jak najwyższe standardy, odpowiadał naszym warunkom glebowym i klimatycznym. Jest to wieloletni proces, w wyniku którego na nasz rynek trafiają już odmiany o pożądanych cechach. Z tych odmian w wyniku prób i doświadczeń u naszych plantatorów wybieramy na podstawie naszych opinii i sugestii plantatorów, ale także przedstawicieli przemysłu przetwórczego, dystrybutorów i supermarketów odmiany, które trafiają na rynek. Czym taka odmiana musi się wyróżniać? Tempo wzrostu, jak i zgrubienia muszą być wyrównane. Rzodkiewka powinna wykazywać doskonałą jakość wewnętrzną, jędrność, mieć jednolity biały kolor przez długi czas, liścienie zielone, liść mocny o odpowiedniej długości i barwie, długi okres przydatności do spożycia, dobry smak i atrakcyjną barwę. Ważną cechą są odporność na fuzarium, na białą rdzę czy mączniaka rzekomego. To trwa lata i to jest nasza wspólna praca z Wami. Tak powstała Sarita, numer jeden na lato. To nasz wspólny wybór. W tej chwili możecie Państwo kupić ją w promocji dziesięć plus jeden. Zapraszamy do naszych dystrybutorów. Polecamy nasze nowości i zapraszamy do kontaktu z przedstawicielami w terenie. Chcesz być na bieżąco? Szukaj nas na Facebooku oraz na Instagramie. Zasubskrybuj nas.